Witam wszystkich po półrocznej nieobecności. Jesteśmy na Jeziorze Ostrowieckim. A nie, kurde, to jest jakaś stodoła, to nie jest Jezioro Ostrowieckie. Tup, tup, jak widać, jest w trakcie remontu. Spód już jest pomalowany pierwszą warstwą farby. Bardzo dobra farba. Jakość sprawdzona przez morze. A pod nią poszły dwie warstwy podkładu. Podkład oczywiście epoksydowy z utwardzaczem. Gdzie ten utwardzacz? Tutaj, o. Utwardzacz, a tu jest podkład. To jest najtańszy, jaki był na Allegro. Bardzo dobry podkład epoksydowy. I daliśmy go tylko na warstwę podwodną, ponieważ w linii nawodnej będzie już farba taka, jaka była wcześniej, czyli chlorokauczuk, biały połysk, bardzo dobry. Lepsza nie musi być. Zdała egzamin przez 2 lata od poprzedniego remontu. No i tup tup tak sobie stoi od jesieni. W międzyczasie mieliśmy w grudniu trochę mrozów i się martwiłem, czy tutaj się coś nie wydarzyło. Wbijamy do środka. Na filmie może nie wygląda to jakoś specjalnie atrakcyjnie. Nie jest tu w ogóle pięknie, bo to jest jednak remont. Zapalimy sobie światełka. Tak, mamy kabinkę. Ja tutaj przyjeżdżam czasami spać i obejrzeć telewizję, bo zasadniczo telewizji nie oglądam. I ciekawe, co też po pół roku zrobi nasz tutaj dieselek. Ja się tu ulokuję na stanowisku sternika, co by mi było wygodnie. I patrzymy. Po pół roku, z tym, że przyznaję, że akumulatory od zapalania są podłączone pod malutki solarek, taki 30-watowy, i on je tam prawdopodobnie doładowuje. Także grzanie, kilka sekund grzania. Poczekamy. Dobra, odpalamy dziada, zobaczymy. Raz kozie śmierć. Wow. Wow. A nawet dwa wały. Tam pod tymi deskami warczy okrutnie. Warczy VETUS. Dobra, gasimy go. VETUS to jest w ogóle bardzo dobra firma. Silnik 33-konny. Pojemność skokowa 1,7 litra. On zdaje się ma około 10 lat. I bardzo dobrze się spisuje w tej łódce. Ciągnie przez muł, przez wszystko. Zanurzenie ta łódka ma 75 cm, ale na przesmyku między naszymi jeziorami jest 50 cm wody, reszta to muł, także przebija bez problemu.
I mam nadzieję, że niedługo tam się spotkamy. Już na wodzie. Tu mi został jeszcze gdzieś tydzień malowania, tu jakieś szmaty się walają. No ogólnie, mój Boże, stodoła nie wygląda to dobrze, ale tup tup już jest w coraz lepszym. Lodówka, piwo, najważniejsze. Także do zobaczenia za 2 tygodnie. Pozdrawiam i zapraszam.